No cześć. Słuchajcie, zawory mamy wypolerowane. Po co to robiłem, no to nie będę już 15 raz powtarzał. Natomiast chciałem skorygować jedną rzecz, która pojawiła się w komentarzach pod poprzednim filmem. Gniazdo musi być do zaworów dotarte, a w zasadzie zawór musi być dotarty do gniazda i to polerowanie tego nie zapewnia. Ja sobie zdaję z tego sprawę, że po wymianie prowadnic zaworowych i po zamontowaniu ich z powrotem na miejsce nowych będę musiał parę czynności jeszcze przeprowadzić, w tym docieranie zaworów. Mało tego, jeżeli się okaże, że koncentryczność, którą zapewnia prowadnica zaworu względem gniazda zaworowego, nie zostanie zachowana i ten zawór nie będzie centralnie w gnieździe siedział, tylko będzie gdzieś tam przesunięty, no to trzeba by było, zgodnie ze sztuką, takie gniazdo przefrezować, korzystając z pilota, który prowadzi wtedy narzędzie skrawające dokładnie ta prowadnica. Jak pamiętacie, w poprzednim filmie polerowałem inaczej. Było widać, że szlifuję papierem ściernym trzonek zaworu. I ja go nie szlifowałem, muszę to sprostować, żebyście sobie nie narobili czasem problemów. Tylko delikatnie czyściłem. I to jak najdrobniejszym papierem. Chodzi o to, żeby stąd absolutnie nie zbierać materiału, tylko ewentualnie jakieś zabrudzenia. Dlaczego? Dlatego, że średnica tego zaworu musi być ściśle określona i dopasowana do średnicy prowadnicy zaworowej. Jeżeli będzie ten zawór wytarty w miejscu, gdzie pracuję z prowadnicą, to cała ta naprawa nie ma sensu, absolutnie. I zbierając jeszcze dodatkowo więcej materiału przy czyszczeniu tego trzonka, możemy sobie wręcz zaszkodzić, a nie pomóc. Także to, że to w tej chwili ładnie i pięknie wygląda i się świeci, jeszcze nie znaczy, że nadaje się z powrotem do montażu. Jeżeli chodzi o prowadnicę, będzie jeszcze kilka pomiarów i sprawdzianów prowadnic w następnych częściach filmu. Do tego dzisiaj na razie odkładam to na bok. Dobra, jeżeli chodzi o to, czy zawór się nadaje do ponownego użycia, do zamontowania, musimy sprawdzić kilka rzeczy. Najpierw najistotniejsze jest to, czy ten zawór jest w ogóle prosty, czy trzonek tego zaworu jest prosty, bo wiecie, jeżeli mamy remont silnika, który był na chodzie rozebrany i nic się nie działo, no to raczej nie będzie z tym problemów. Ale jeżeli mamy remont silnika, gdzie zerwany był na przykład pasek rozrządu i zawory spotkały się z tłokami, no to może dojść do sytuacji, gdzie zawory są pogięte. Generalnie wtedy, ja mówiłem w poprzednim odcinku, że to jest twardy materiał, ale do końca też, słuchajcie, później po czasie pomyślałem, że być może zostanę źle zrozumiany. To jest twardy materiał, ale jeżeli chodzi o sam grzybek zaworu, z racji tego, że on musi przenosić strasznie duże obciążenia termiczne i to nie może być byle jaki materiał, oraz ta część na końcu trzonka zaworowego, która bezpośrednio współdziała z dźwigienką zaworową. Cała ta reszta to jest miękka sprawa. Mogę Wam to pokazać na jednym z zaworów. Mam taki zawór, który w zasadzie powinienem wymienić, ale trzymam go z tego względu, że to uszkodzenie, które powstało, nie mieści się jakby w obszarze pracy zaworu, tylko jest pod sprężyną, w obszarze pracy sprężyny, więc stwierdziłem, że nie ma sensu tego wymieniać. O, tu w tym miejscu jest rysa. I to jest rysa, którą, przyznam się szczerze, zrobiłem sam. Nie teraz, tylko przy poprzednim demontażu tego silnika, czyli jakieś 2,5 roku temu, nieumiejętnie po prostu nacisnąłem ściągacz do kompresji sprężyn i talerzyk po prostu się przekosił i wgniótł to miejsce. Ten trzonek jest z miękkiego materiału i dzięki temu po uderzeniu zawór się wygina tłoka. Gdyby to było bardziej miękkie, no to nie spełniałoby zadania, ale <laughs> przy takiej kolizji być może nie byłoby tragedii takich grubych, jeżeli chodzi o wymianę i naprawy. Jeżeli mieliśmy kolizję z tłokiem, no to na pierwszy rzut oka często już widać, obracając ten zawór w palcach, trzymając go w ten sposób, że ten grzybek faluje. On nie siedzi w płaszczyźnie, tylko wiecie, wibruje i to świadczy o tym, że on jest w tym miejscu wygięty. Natomiast jeżeli chodzi o płaski trzonek, to można to sprawdzić w ten sposób. Ja mam dostęp do takich różnych, słuchajcie, elementów, jeżeli chodzi o mechanikę precyzyjną z racji mojego zawodu. Wy możecie mieć z tym kłopot, natomiast u mnie tutaj takich historii, których przydasiów, wiecie, wala się wszędzie pełno i staram się sobie radzić z takimi rzeczami. Płaska krawędź jakiegoś szlifowanego kawałka metalu, to jest akurat bardzo precyzyjnie oszlifowane do kilku tysięcznych milimetra, umożliwia po przyłożeniu trzonka zaworu w ten sposób. Musicie pamiętać, że tutaj w pewnym momencie on się robi stożkowy, także nie tak blisko, tylko gdzieś mniej więcej tak jak prowadnica zaworowa pracuje. Po przyłożeniu tego do jakiejś płaskiej powierzchni i po zaświeceniu jakimś silnym źródłem światła z tej strony, patrzysz z tej strony i szukasz prześwitów pomiędzy tą płaszczyzną a trzonkiem. Jeżeli nie ma takich prześwitów albo prześwit jest jednolity na całej szerokości, na całej długości, no to jest ok. Natomiast jeżeli widzisz w jakimś miejscu banan, no to wiadomo, że ten trzonek jest wygięty. Można to zrobić też tak, że sprawdzasz, przesuwasz kawałek i w ten sposób po całej średnicy tego trzonka w ten sposób możesz sobie przyświecić.
I upewnić się, że zawór jest wtedy idealnie prosty. Ten test naprawdę dużo pokaże. Mało tego, ten test do pewnego stopnia pokaże też zużycie zaworu spowodowane wytarciem przez pracę w prowadnicy zaworowej. Chociaż robi się to troszeczkę inaczej, bo w tej chwili patrząc na światło pod światło na płaską krawędź nie masz pojęcia, czy to wytarcie jest w tolerancji jeszcze dopuszczalne dla tego silnika, czy już dyskwalifikuje zawór. Ale już coś tam widać, że nierównomiernie w tym miejscu, powiedzmy, czy w tym miejscu zawór jest bardziej wytarty w stosunku do całej innej reszty i pojawia się taka, wiecie, plama światła prześwity. Jeżeli chodzi o to, jak sprawdzić, no to będzie potrzebny niestety, ale przyrząd, który do tanich nie należy, czyli mikromierz. Nie mikrometr, tylko mikromierz, bo mikrometr to jest jednostka miary, słuchajcie, to, że po angielsku i po niemiecku piszą i mówią tak samo, to nie znaczy, że u nas jest poprawnie. Chyba zacznę zwracać uwagę na takie rzeczy, bo ludzie mnie też na kanale, widzę, wyzywają, czy też na grupach dyskusyjnych zaczynają się pojawiać, wiecie, czepiacze tacy typowi, którzy nie mają, nie wiem, nic więcej do powiedzenia, no to czepiają się, że człowiek coś tam w przejęzyczeniu głupiego powiedział. Także mikromierz. Jeżeli chodzi o pomiar mikromierzem, no to słuchajcie, zakładasz na trzonek i dokręcasz sprzęgiełko do momentu, kiedy kliknie. Oczywiście wcześniej mikromierz powinien być kalibrowany, sprawdzianym, ja już sobie to zrobiłem. No i teraz na skali odczytujesz wynik. Ja tutaj widzę w tej chwili 5 mm i 44, a nawet troszeczkę więcej setne. Dla tego zaworu producent przewiduje wymiar nominalny 5,445. Ja mam tutaj zmierzone 5,44 i nie wiem ile więcej, bo to jest mikromierz, który mierzy tylko i wyłącznie do 0,01 mm, dokładnie. Ale linie, które są wytrasowane na tych pokrętłach, są na tyle delikatne i na tyle wąskie, że można oszacować, czy ta kreska, która wyznacza 0, jest na znaku 45, przed znakiem 45, czy w połowie tego znaku 45. W związku z tym mogę sobie oszacować, co jest już wystarczająco dokładne, czy ten wymiar ma 5,44 i więcej niż 5, czy mniej niż 5. Czyli w zasadzie takiego do piątej wartości na trzecim miejscu po przecinku jestem w stanie sobie tym mikromierzem sprawdzić. Najpierw robię pomiar w miejscu, gdzie zawór nie pracuje, czyli blisko tego miejsca, gdzie dotyka dźwignia zaworowa. Tutaj on nie jest zużyty, jeżeli nie jest uszkodzony w żaden sposób wizualnie, no to to jest ten wymiar jego nominalny. I teraz można zrobić na dwa sposoby. Albo blokuję sobie ten wymiar sprawdzony tutaj i przesuwam sobie trzonek tego zaworu w dół. Szukam takiego miejsca, gdzie on jest ewidentnie luźny, Po prostu chodzi tutaj bardziej o praktykę. O to, wiecie, takie wyczucie, czy też ten mikromierz trzyma ten trzonek z taką samą, wiecie, z takim samym oporem po całości. Jeżeli po całej długości ta siła mi się potrzebna do przesuwania tego mikromierza po trzonku nie zmienia, no to robię tak. Obracam zawór o 90 stopni, wiecie, w ten sposób i drugi przekrój mierzę. Generalnie w tym momencie to mi umożliwia wykluczenie, czy ten zawór, trzonek zaworu w przekroju nie jest jajowaty, czy jest idealnie okrągły. To jest pierwszy sposób. A drugi sposób, no to jest zwykły pomiar. Luzujemy mikromierz, mierzymy sobie w miejscu, w dwóch miejscach, gdzie pracuje zawór z prowadnicą zaworową. W dolnej części i w górnej części, bo on, wiecie, taki ruch wykonuje. I teraz, jeżeli ja zmierzę tutaj i tutaj, obrócę zawór o 90 stopni i powtórzę te dwa pomiary, oczywiście wszystko sobie najlepiej na kartce zapisać i okaże się, że te wymiary są w tolerancji, zawór jest zakwalifikowany do dalszej pracy. Jeżeli chodzi o zawór ssący, to tak jak mówiłem już wcześniej, one mają większą średnicę te trzonki. Prowadnice są te same, zarówno dla zaworów ssących, jak i wydechowych. Mamy ten sam wymiar prowadnicy. Natomiast zawór wydechowy jest zawsze luźniejszy w prowadnicy na zimno, z tego względu, że jak on dostanie, wiecie, po garze od tych gorących gazów spalinowych, to to wszystko tutaj spuchnie i zwiększy nieco wymiar. Ponadto musicie mieć świadomość, że dopasowanie tych elementów jest zajebiście ważne, dlatego że gniazdo zaworowe, które dotyka tej przylgni zaworowej i osadzone jest w głowicy oraz ta prowadnica zaworowa, w której zawór się przesuwa, to są dwa jedyne w zasadzie elementy, dzięki którym ten zawór może oddać ciepło do głowicy i, wiecie, zmniejszyć swoją temperaturę. Jeżeli to nie będzie, a to jest 75%, ta tutaj powierzchnia przylegania, ta tak zwana przylgnia jedna z drugą, to jest 70% tej całej energii cieplnej, którą zawór jest w stanie odprowadzić. Jeżeli tam będą wżery, wgnioty, jakieś, słuchajcie, rysy i tak dalej, nie będzie to idealnie dopasowane do siebie, no to ten zawór wydechowy zwłaszcza szybko się wypali i zniszczy. Okej, no to chyba wszystko na dzisiaj. Ja sobie teraz pomierzę wszystkie zawory, sporządzę sobie arkusz taki na papierze i pozbieram te wszystkie wymiary, ocenię, czy pomimo tego, że wszystko ładnie wygląda, nadaje się do montowania. Zdecyduję, czy będę tego tutaj skaleczonego wymieniał, kupował w sensie nowy, bo innej opcji nie ma. Chyba że znajdę gdzieś, jeszcze powinienem mieć jedną głowicę z używanymi zaworami, może tam gdzieś będzie dobry, to wtedy, znaczy na pewno będzie dobry, to sobie go wtedy podmienię. Dobra, tyle gadania na dzisiaj. Jeżeli chcielibyście Jak zwykle powtarzam to samo, jeżeli chcielibyście jakieś więcej informacji na ten temat, no to nie bójcie się w komentarzach zadawać pytań. A jeżeli chcielibyście, żeby temat rozwinąć, czy też jakiś inny aspekt, który tutaj tylko poruszyłem, omówić szerzej, no to dajcie znać również. Dobra, trzymajcie się. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.